Siemano, krótka informacja przed dzisiejszym odcinkiem Agenta Gliniarza. Mieliśmy problemy techniczne nagrywając to. Przez jakiś czas nie słychać kudłatego, nie słychać gry, ale jakoś starałem się to zmodyfikować. Są napisy, są jakieś dźwięki z gry, więc pomimo tego serdecznie zapraszam na dzisiejszy odcinek. Zostawcie suba, łapkę w górę. Elo! Alo, alo, witają was najbardziej znani undergroundowi gamerzy w Polsce. Jesteśmy w piwnicy tak bardzo, że ogrywamy gry, których nawet ani YouTube, ani Twitch nie zna. Siedzimy na tle wyrabianej gliny ze względu na to, że również na Google nie jestem w stanie znaleźć nic, co by, <laughs> co by dotyczyło tej gry, jeżeli chodzi o obrazki. <laughs>
Nie no, ktoś musi to kojarzyć.
Dzisiaj, do, jak to dwóch dorosłych facetów, którzy nigdy nie dorastają, ogrywamy grę dla dzieci, y, Agent Gliniarz. Przynajmniej tak jest napisane na y, pudełku. Oryginał, żeby nie, żeby nie było. Agent Gliniarz, gra dla dzieci. Tania seria, w to mi graj. Jesteśmy cebulakami, więc napisane jest tania seria, yy, biorę.
Gra dla dzieci.
<laughs>
Wydawca albo nie wiem, twórca spolszczenia czy coś to jest Manta, tak jak wcześniej.
Tak, tak. Wydaw wydawcą jest Manta Multimedia, gdzie po prostu nie wiedziałem, że oni mają cokolwiek poza, poza sprzętem, a okazuje się, że kurde gramy drugą grę z rzędu, którą oni wydali na polski rynek.
Mam nadzieję, że ta gra nie będzie totalnym gniotem.
Jedyne co, jedyne co zdążyłem wyczytać w tej grze, to to, że to jest właśnie y, ruski Neverhood. I faktycznie motyw gliny i tak dalej. Jakby nie patrzeć, Neverhood jest z dziewięćdziesiątego szóstego, Agent Gliniarz jest z dwa tysiące pierwszego, więc może pełnymi garściami to czerpało.
Ojej.
Zmieniamy scenę. Mam nadzieję, że będzie wszystko widać. Jak nie, to ja za to nie odpowiadam. Jest! <laughs> Działa. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Może w plikach gry jest na przykład jakieś intro, bo
O, to, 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 to.
to mogę, że tak powiem, odpalić. O, w ten sposób yy, intro do Agenta Gliniarza, którego sam nie widziałem. Więc... One, two, three! One, two, three, four. Ach, piętnaście klatek. <laughs> Co to kuźwa jest? Złote jajo. Ale jakość. Złote jajo się zesrało. Wypadło. Co to za typ? <laughs> O, woda. <laughs> No ja oglądam. Okej.
Czy wyruszyłeś na poszukiwanie kuli bilardowej?
Złotej kuli bilardowej. Okej. Fabuła zaczyna się srogo. <laughs> Tyle mogę, tyle mogę... Oho! Zwiecha? Za każdym razem, za każdym razem jak będę klikał, to będzie kurde taka zwiecha? Dobra, jak się w to gra? Co ja robię? Ale gdzie ja mam iść? Co ja mam zrobić? Zabrałem wielką linijkę. Ale... A, tak to się jakoś ścina, to jakby do, doczytywało jakiś pakiet danych. <laughs> Ping. Czy ja mogę używać przedmiotów na przedmiotach? Chyba nie. Czy ja mam jebnąć na przykład kamieniem w ptaka? To jest zbyt agresywne, jeżeli chodzi o grę dla dzieci. O, o! <laughs> Stary, wiesz co? Utknęliśmy. Zobacz, co mi pokazuje na niego? A. Fajnie, że klikając w tym miejscu mam interakcję z nim. Jedyna interakcja, z jaką mam, to jest z tym ptakiem w tym momencie. Mam trzy przedmioty i już zgłupiałem. <laughs> Takie bicie ręką. O! Aha! To tak się przesuwa. Dobra. Dobrze wiedzieć. Ty no kurde, serio? To jest jebany początek gry. Dla dzieci. A ja już jestem głupi. Ale już używałem. Mam ptaka, przepaść, linijkę. Dobrze, zmierz sobie peniora. Aha, to, aha, to działa w ten sposób, że jak na siebie klikam. O! O! No super, mam linkę. Czy teraz po linie mogę przejść? Mogę gdzieś zarzucić tą linę? O, ścinka, czyli coś będzie. Mm. Teraz, ta, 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 teraz mogę położyć tą linijkę tutaj? A, dobra, najpierw to. O, o, o. Położyłem kamień na klatce. Myślałem, że można wziąć... A, o, można... Dobra, można wziąć więcej tych kamieni. Po jakimś czasie dopiero jakby się ładuje, że mogę znowu to wziąć. Może go uwolnię w ten sposób, nie wiem. Może to będzie tak ciężkie, że klatka się załamie, ten spód w sensie. To już nie chcę? Początek gry. Używaj wszystkiego na wszystkim. Użyj teraz linijki na sobie. Nie? Szpuli.
Daj kamienia!
No ze sznurkiem jest, ale nic nie chcę zrobić. Może jest jeden punkt, jeden piksel. O, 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 o. O! Linijka, kurde, tak. <laughs> Liniozol. Rzuć kamieniem w klatkę. Na górze. <laughs> Nie powiem. Zaczyna się ciężko. Mm. Klikałem na to. <laughs> Mm. Jaka stopa! Czemu to jest ikonka stopy, ty? What the hell? O. Dobra, mamy liścia. Dobra, masz liścia. Połóż na tym liścia. To są dwie rzeczy, które mamy interakcję. No. No a jak? To to kurwa kamuflaż? <laughs> Boli za paluchy. Położyłem liścia i mam muchę. A muchę damy dla jakiegoś pająka. I teraz pająk zejdzie. <laughs> Teraz mogę po tym wejść? <laughs> Patrząc na początek, nie dziwię się, że ta gra nie ma jakiejś popularności. <laughs> Jest. Jest kamień. W ogóle? Podobno cię w ogóle nie słychać na streamie. Czy to prawda? Oho.
O,
Oho. Wiesz co, od, prze, przez takie akcje odechciałem się po prostu kombinować czegokolwiek z tymi streamami.
nie dziwię się.
Kurwa, jak mnie demotywują takie akcje. Teraz powinno cię być słychać dobrze i wyraźnie, mam nadzieję. Mamy kawałek szkła. Dać to w dupę. Mogę jeszcze raz użyć kamienia? I mieć więcej szkła?
Okej. Ale to czemu nie było mnie słychać, kurczę, bo sprawdzaliśmy na początku przecież.
Nie wiem, wiesz co, może to przez zmianę sceny. Bo sprawdzaliśmy to na scenie podcastowej, a nie na scenie z live'a, że tak powiem.
A.
Okej, mamy sprężynę i mamy kawałek szkła. Okej. Czy mogę użyć sprężyny na sobie i się gdzieś wystrzelić? A co my tu mamy dalej? Z czym mamy interakcję? A tylko z tym. Bardzo dobrze. Okej, skończyły się pomysły. Ja bym powiedział, że on może się na tej sprężynie wystrzelić.
<laughs> Serce w dupę.
<laughs> Sposób na wszystko. Patrz sobie to w dupę. Dramatyczna muzyka. Szukam jeszcze z czym...
Bardzo dramatyczna, no.
No nie mam z niczym więcej interakcji. Mam dwa przedmioty, jeden punkt interakcji.
A tak cały czas jest w tej grze, no.
Może jest jakiś jeden piksel, gdzie on się może wystrzelić.
Ja pierdolę ta gra.
No. Ja się nie dziwię, że ktoś tą grę sprzedała za trzy złote.
Chyba, że jest... Man, masz jedną interakcję z jedną rzeczą i co? Kurczę, może rzeczywiście tak jak wcześniej gdzieś jest...
To nie ma dźwięku z gry? To?
Co?
Co to dzisiaj są za problemy? Pierdolę z jakimikolwiek zmianami. Wracamy do starego trybu. Ja nawet tego nie będę wypuszczał, kurde, w formie long playa <laughs> chyba.
Chyba nie, to jest po prostu spierdol jakiś totalny.
Co za dzień. Nie wierzę. Dobra, co nie zmienia faktu, że dalej mam, kurde, interakcję z jedną rzeczą. Najgorsze jest to, że jak faktycznie w którymś momencie utkniemy, to nawet nie będzie pewnie gdzie znaleźć informacji, co trzeba zrobić.
A.
<laughs>
Ale to jest gra dla dzieci, ty, łysy.
No, dobra, kudłaty. Słuchaj, moja ty inteligentna japońska mordeczko. Ty mnie powiedz, mając dwie rzeczy i interakcję z jedną rzeczą, co mogę zrobić? <laughs> Ty kurwa gra dla dzieci.
<laughs> Tak było napisane na pudełku, no. I ta intensywna muzyka. Pasuje do tego. Nie no, musi być jeszcze z czymś interakcja, no nie, nie da się inaczej.
No nie ma nic, kurde, ty no.
Ja pierdolę, co jest? Nawet nie ma co kombinować, bo to jest jedna interakcja i dwa przedmioty.
To zapisz. Pole minowe, przynajmniej wiemy, że to na pewno jest pole minowe. Mm.
Co?
Czy ja tego nie...
Widocznie, no, minąłeś tą gałązkę.
Ja pierdolę.
Czy teraz możemy się wystrzelić? Coś jeszcze pominąłem? Jeździłem, wydawało mi się, że jeździłem dosłownie po każdej jednej gałązce, nie? Połączyć? Dobra. To uzyskaliśmy? Wykrywacz metalu?
Obieraczkę do ziemniaków.
<laughs> Dobrze, to ruska gra, muszą być, kurde, ziemniaki.
O. To tak działa?
Na pewno. <laughs> W ten sposób tworzy się wykrywacz metalu. I min.
Czy są jakieś cutscenki, które nie działają? Nie, chyba to się wczytuje po prostu.
Nie, to, to jest po prostu wczytywanie. Okej, co to jest? Dobra. Najpierw... O?
Co kurwa?
Może się dostać górą?
Co?
O, nie chcę po tym przejść, rozumiem.
Nie sięga.
Kurwa, wskoczył na drugie piętro.
No to prawda. Dobra, złaź kurwa.
<laughs> Już nie chcę. <laughs> Już nie chcę zejść.
Może on zasłania coś, z czym jest interakcja.
Ej, kliknąłem, kliknąłem na siebie. Mm. Co?
Coś było za nim chyba. Chyba za nim to było. Albo miał to, nie wiem.
Mi się wydaje, że on to miał. Mm. Ich kurwa ninja.
Co? Co tu się dzieje? Ciekawe ile, ile tą grę, za ile można było tą grę kiedyś kupić w tam dwa tysiące pierwszym roku. Bo to nie była chyba kioskowa gra, to była chyba normalnie gra w pudełku, nie?
Takie info... No tak, to znaczy, no ja ją mam w pudełku, tak jako oddzielne wydanie.
Muzyka.
Y, y. O!
O kurwa, co to?
<laughs>
Monobrew man. Łysy, to ty!
To ja! Okej, <laughs> okay, czyli trzeba coś zrobić z tym, dobrze. Bo innej opcji nie ma.
Co, co ty masz, Jacka?
Dobra, czyli rozumiem, że... Czekaj, bo jednego użyłem, a z drugim mieli to samo? Mm.
Co się tutaj dzieje?
Czy to ma wpływ, na który kolor kliknę?
Pewnie tak.
O!
Co się dzieje?
What?
Zabiliśmy, zabiliśmy go i to jest gra dla dzieci?
Fuck? Ta, w ogóle co jest?
Jezu. Drastyczne. Co to kuźwa jest? Skomplikowana gra logiczna. A i możesz coś z tym zrobić. O, z tym już interakcji nie ma, okej. Rura to nie, to też nie, to też nie. Z czymś tutaj? Stopa.
Czemu się zmienia na stopę, nie kłam.
Nie wiem. O, coś się dzieje, coś się dzieje, coś się dzieje.
Hmm. Trzeba po prostu wyjść?
Nie rozumiem tej gry.
Tak to jest jakaś dziwna.
O, więcej. Zagadki. Jezu Chryste.
Co trzeba robić?
Czekaj, czy ja to mam zrobić jakby w inventory?
Nie jestem pewien jeszcze.
No dobra, to powiedzmy, że mamy... A, dobra, może to tak? Z tym? Nie? A, z tym nie ma interakcji. Super. No dobra, nie wiem. Mamy trójkąt z tym, z tym, z tym, z tym. Użyj tego.
A spróbuj tego użyć właśnie na tych pod drzwiami.
To, że trójkąt, na przykład to. Czy to chodzi o kształt tego?
Okej, czyli budujesz ten most.
Okej. Trójkąt w dół. To naprawdę gra, gra dla dzieci. Skomplikowane. Kurwa, nie widzę.
No słabo widać.
I już?
Nie, nie masz chyba. What? O Boże, czyli zacząłeś budować nie ten?
O! Nie, serio. I teraz to muszę... A dobrze, że tak szybko zbiera przynajmniej, o Jesus.
Uff, no.
Dobra, zastanawiamy się, czy po prostu robić to na szybko.
To chyba rób to. O, o.
Ach, o Jezu, to, to jest, to, to jest logi... Oh my god. To nie o to nawet chodzi.
A o co chodzi?
Żadnego się nie da zbudować na pałę. Trzeba odpowiednie wkładać, bo masz... Tak jak tu masz na przykład trójkąt w dół. O, owszem, na przykład masz dwa trójkąty w górę z różnymi końcówkami.
A, dobra, widzę, widzę.
No dobra, ale lecąc tym tropem, no to powiedzmy...
Ale to też się napały. <laughs>
Tylko czemu tak słabo widać? Jezu.
No, to jest chujowe z tą zagadką, uważam.
No. O.
I udało się.
Oby to były te drzwi. Chyba, że, chyba, że to nie ma znaczenia. Gdzie mój achievement?
Myślę, że nie miało znaczenia.
Ja się pytam, gdzie jest mój achievement?
Dobrze, łysy zdałeś szóstą klasę podstawowej.
Osiągnąłem więcej niż w życiu prawdziwym. <laughs>